Wycisko-podrzut, push press. To, co wiele osób myli z presem, czyli wyciskaniem żołnierskim. Push press to delikatna pomoc nóg, aby oderwać sztangę od barków, docisnąć ją nad głową i znowu wrócić. Ta sama zasada, co przy wyciskaniach. Łokcie powinny być minimum pod sztangą, bądź lepiej, żeby były przed sztangą, ze względu na to, że angażujemy jednak w tym ćwiczeniu nogi. Robimy lekki, tak zwany dip, czyli przysiad. Wypuszczamy sztangę do góry nad głowę i wyciskamy ją nad głowę. Nie przed głowę, tylko nad głowę. Wracamy. Również możemy przyjąć tą sztangę z lekkim dipem, jak jest ciężka, ponieważ teoretycznie Twój maks w push pressie to jest, czyli w wycisko-podrzucie, to jest Twój maks w wyciskaniu plus trzydzieści procent. Hop, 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 hop. Jeżeli nie jesteś w stanie położyć tej sztangi w odpowiedni sposób, musisz pracować nad mobilnością najszerszego grzbietu, obręczy barkowej, łokcia i nadgarstka. Triceps ma tutaj bardzo duże znaczenie, napięty najszerszy grzbietu i sam nadgarstek warto go wzmacniać. Więc push press różni się od pressa tym, że w push pressie mamy ten lekki dip, który rozpędza nam sztangę i pozwala nam ją oderwać od barków i docisnąć nad głowę.